Prosimy bardzo, zajmujemy miejsca, kochani. Zajmujemy miejsca. Proszę bardzo, może tak bliżej nawet sceny, bo będzie ładniej słychać, lepiej. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tak, tak, bliżej, bliżej, słuchajcie. Księża siądą, jeszcze troszeczkę poczekamy, bo to... O! Chociaż z tyłu będzie lepiej widać, bo jest ekran. To przy pierwszej części jest taka, może nie będę zdradzał, co jest. Są trzy części. Prosimy bardzo, kochani, proszę bardzo bliżej, bo bez mikrofonu będzie, dlatego żeby słyszeć te słowa, a przeżycia są głębokie. Mieliśmy okazję widzieć wczoraj naprawdę przepiękny. Chcę powiedzieć, że wczoraj odbyła się światowa premiera tego przedstawienia. Pierwszy raz wystawione jest u nas w Pile, bo jest autor tutaj, pan profesor, wszystko powiemy tego scenariusza, reżyser zarazem. Proszę bardzo, może tutaj obok siostry proszę sobie usiąść. Tak, tak, tak. Właśnie może być po prostu. Pragnę serdecznie powitać w naszej parafii, w naszej szkole. Czyniłem to w sobotę, ale jeszcze raz to czynię. Księdza Jarka Wąsowicza, który jest organizatorem i głównym tym naszym pomysłodawcą, żeby ta premiera o błogosławionym księdzu Jerzym miała miejsce tutaj u nas w Pile i wczoraj także wystawiano ten dramat w Trzciance. Witam także pana profesora, który jest autorem scenariusza i reżyserem także tego przedstawienia. I bardzo proszę tutaj księdza Jarka i pana profesora o krótkie wprowadzenie, żeby można było lepiej to zrozumieć i tak dalej. Oddaję głos.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Bardzo serdecznie chciałbym powitać wszystkim na tym szczególnym wieczorze. Tak jak mówił ksiądz dyrektor, rzeczywiście Piłę spotkał w tych dniach niesamowity zaszczyt, że możemy gościć naszych kleryków z lądu z premierą spektaklu, który za chwilę Państwo będą mieli okazję obejrzeć. Rzadko się zdarza, żeby w Pile była premiera, prawda? Zawsze przyjeżdżają do nas już praktycznie na końcu, tym razem jest inaczej. A dodam tylko, że nasi klerycy tą sztukę będą grali jeszcze w innych znamienitych miejscach, w seminarium w Gnieźnie już jest zaplanowane, między innymi też w Warszawie, w kościele świętego Stanisława Kostki przy grobie księdza Jerzego w maju. Także rzeczywiście postaramy się wiele miejsc odwiedzić.
Ten spektakl w Pile akurat w tym czasie był pomyślany dlatego, żeby uczcić te wielkie historyczne rocznice, które przeżywamy. Z jednej strony bolesne dla nas, ale z drugiej strony także napełniające nas wszystkich nadzieją, która między innymi płynie z przesłania, które zostawił nam ksiądz Jerzy, żeby zło dobrem zwyciężać, żeby przebaczać sobie nawzajem, żeby być apostołami miłości w tych środowiskach, w których Pan Bóg kieruje nasze życiowe drogi. To jest niezwykle aktualne przesłanie, szczególnie właśnie dzisiaj, kiedy wspominamy raz rocznicę mordu w Katyniu, a drugi raz tragedię smoleńską sprzed roku. Tak jak ksiądz dyrektor mówił, wczoraj była premiera w szkołach tutaj dla nauczycieli, później w Trzciance o 16 godzinie w parafii Świętej Rodziny. Dzisiaj spotykamy się z Państwem, z czego się bardzo cieszymy. Ksiądz Popiełuszko już tak na samym końcu dodam, jest bardzo bliski salezjanom, dlatego że miał trzech kuzynów salezjanów. Kuzynem był ksiądz Koronkiewicz, ksiądz Gniedziejko, oni niestety już nie żyją, i ksiądz Rydzewski, który teraz wrócił do Polski po wielu latach pracy w Niemczech, a któremu ksiądz Popiełuszko służył do mszy świętej primicyjnej. To są jego bardzo bliscy kuzyni. Ja nie będę przedłużał, bo dzisiaj się już dosyć nagadałem. Oddaję głos panu profesorowi Mirosławowi Glazikowi, to jest profesor literatury chrześcijańskiej w naszym seminarium od wielu, wielu lat i całym sercem zaangażował się w tą naszą inicjatywę. Jest autorem, reżyserem całego spektaklu, autorem również wielu ciekawych pozycji, które będą mogli Państwo po zakończeniu nabyć, także książki, gdyby ksiądz Jerzy pisał wiersze. Ja tyle. Oddaję głos panu profesorowi i zapraszam do przeżycia tego pięknego widowiska i bardzo głębokiego. Szczęść Boże.
Czcigodni księże dyrektorze, panie profesorze, szanowni państwo. Chciałbym dzisiaj przedstawić Państwu taki krótki zarys, jak powstała ta sztuka. Rok temu wspólnie z Joanną Jasińską z Kowala układaliśmy książkę o księdzu Jerzym. Są tutaj najpiękniejsze fragmenty kazań księdza Jerzego i moje wiersze, które są takim monologiem księdza Jerzego. Ta książka spodobała się Polonii Wiedeńskiej i zechcieli zamówić dramat o księdzu Jerzym, który napisałem wspólnie z Piotrem Jędrzejczakiem. Skończyliśmy go w grudniu 2010 roku i teraz jednocześnie zaczęliśmy myśleć o tym, żeby ten dramat wystawić także w Lądzie. Powstał zespół teatralny, któremu ja chciałem teraz serdecznie W obecności tutaj Państwa podziękować i za to, że mogło dojść w tym pięknym miejscu, w tej pięknej sali wczoraj do pierwszej próby teatralnej, za taką życzliwość, za atmosferę wspaniałą tutaj wytworzoną. I chciałem zespołowi, który jest za tą kurtyną, podziękować za wielki trud, szczególnie w ostatnich dniach. Muszę powiedzieć, że alumni salezjańscy się tutaj naprawdę sprawdzili. Jeszcze przed nimi dzisiaj kolejny taki egzamin. Myślę, że go zdadzą. Krótko o sztuce. Otóż składa się ona, proszę Państwa, z trzech sekwencji. Pierwsza sekwencja jest utrzymana w konwencji kina niemego i starego kina. Znajdziemy tam kontekst historyczny. Poszukiwanie pytania, jak do tego doszło, że tak wspaniały kapłan został tak okrutnie zamordowany. I druga część to zobaczymy scenę Drogi Krzyżowej, biczowanie Chrystusa i jednocześnie będziemy świadkami rozmów trzech osób uwikłanych w zło. Uwikłanych w zło. Trzecia część to będą wiersze z tej książki przedstawione w formie teatralnej. Zapraszam.